Przechodzimy do klasy Omega Sport. Miejsce 12, 239, Mordas Tomasz, Jomitoka Miedwie, Bartłomiej Zajd i Piotr Zadorski. Miejsce 11, 337, Szczepaniak Mateusz, Fuzel, Klub Żeglarski Energetyk Konin, Michał Mach i Zofia Borowska. Miejsce 10, 273, Gałązka Maciej, Instal Pro 2, MKS Marina Niesiulice, Remigiusz Chorodyński i Małgorzata Białoń. Miejsce 9, 200 na żaglu, Wasilewski Maciej, Brunszwik, UKS Nord Augustów, Piotr Ossowski i Tomasz Oźlański. Miejsce 8, 16 na żaglu, Turza Krzysztof, Tachion, Marcin Nowak i Hubert Radzimowski. Miejsce 7, 215, Ruciński Michał, Mipro AKM Gdańsk, Krystyna Kiczko, Jacek Plichowski. Miejsce 6, 1924 na żaglu, Kalota Paweł, Ontekst Yacht Club Polski Warszawa, Jakub Wróblewski, Jacek Kamiński. Miejsce 5, 338, Mackiewicz Fabian, Instal Pro, MKS Marina Niesiulice, Jacek Dydyń, Maciej Wilewski. Miejsce czwarte, pierwsze za podium, 35 na żaglu, Nadolny Jerzy, Yacht Club Chalkos Lublin, Witold Urbański, Piotr Sutkowski. Miejsce trzecie, 50 na żaglu, Szynkiewicz Andrzej, Nemo, Klub Żeglarski Sztorm Barlinek, Marek Chruściel i Arkadiusz Stepaniak.
Zapraszamy przedstawiciela, a jednocześnie właściciela stoczni jachtowej Jędrek do wręczenia nagrody. Fopa, fopa, przepraszam. Firma Karlik włącza.
Jędrek się nie krępuj, wręcz sobie.
No, gratuluję. Kurwicę sobie włącz. Nie ma za co. A kurde, ale graba.
Dzięki bardzo.
Tak, my z Mrągowa to wiesz. Dobra,
No, to nie oddawaj ten medal.
Poprosimy załogę, która zajęła drugie miejsce. 110 na żaglu Sokołowski Daniel, Superkoszyk.pl, Mieszko Murawski, Piotr Inglot.
Prosimy o wręczenie przedstawiciela województwa dolnośląskiego Jarek jeszcze raz.
Drugie po prawej.
Ja tylko chciałam dodać, że te dwie załogi miały taką samą ilość punktów po 8.
Tak, kochanie. Tak jest, po 8. Nawet mi nie mów.
Do przodu teraz do zdjęcia mówisz. Halo.
Dziękuję bardzo. Olgusia, na rękę się chowa, dawaj. Chodź, pokaż go w górę. No, zwariowałaś.
I najlepsza załoga tych regat, 377 na żaglu, Marcin Styborski, PG Racing 3 Politechnika Gdańska, Jan Krasodomski, Dawid Płotka.
Nagrodę wręczy burmistrz miasta Sławy.
I dowody. Przez booking kontakt. Nie, silnik mieli.
Silnik mieli. Tak. Do większej mocy. Tak. Dziękuję bardzo. Księżniczka się wystraszyła. Dziękuję. No Paweł, jak sam się nie zrobi.
No, teraz zdjęcia robimy, proszę. Zdjęcia wszyscy ładnie.
Na bioderko wszyscy
Brawo, brawo, brawo.
Teraz wylosujemy nagrody pocieszenia. Będziemy wręczać te nagrody załogom, które są obecne tutaj na apelu i poprosimy sierotkę Marysię, proszę bardzo.
Nie no, panie robią, dwie. Odrobinę. Ciaśniej, ciaśniej, ciaśniej.
Nagrodę wręczy burmistrz miasta Sławy.
No przytul się do nich, no.
Niech choć raz stanął przy kimś normalnym. Ładnym.
Nagrodę wylosowała łódka 268.
Nie ma. No to jest nagroda pocieszenia. W ten sposób jest nagroda pocieszenia. To jest
I jeszcze jedna nagroda pocieszenia. Talon w wysokości 500 zł do zrealizowania w Decathlon. Też ją wręczy burmistrz miasta Sławy. Pol 215.
Stań proszę sobie tutaj jeszcze. Zrobimy sobie razem zdjęcie. Jest ta karta.
Jeszcze chcieliśmy podziękować sponsorom i mamy dla nich honorowe medale, więc proszę o wystąpienie wszystkich sponsorów. Firma Karlik, firma Mindmaster, firma Chrupka. Proszę na środek. Prezydent miasta Sława. Burmistrz, przepraszam.
Prorok! Prorok!
Jarek Maroszek, proszę bardzo. I jeszcze ze względu na to, że właściciela chrupki nie ma, prosimy o załogę firmową na środek. Nie ma. Lira, zapraszamy na środek.
I nie musiałeś dobrze pływać.
Ja jeszcze raz dziękuję i teraz chwilę zajmie wam prezes klasy Omega. Powiedziałem, nie słuchałeś.
Słuchajcie, ja na początek w imieniu wszystkich zawodników chciałem serdecznie podziękować organizatorom za naprawdę udane regaty. Można powiedzieć jak zwykle, ale wielkie brawa na początek. Słuchajcie, Chalkos Lublin, naprawdę super impreza. Dziękujemy bardzo władzom Sławy za patronat naszymi regatami. Chyba jak na wrzesień byliśmy przywitani naprawdę fajną pogodą. Można powiedzieć jak zwykle w tym sezonie wiatr nam nie dopisał, ale chyba regaty możemy uznać za naprawdę udane. Piękne miejsce, fajne jezioro. Troszeczkę tego ścigania jak zwykle w tym sezonie zabrakło, ale mam nadzieję, że przyszły sezon będzie lepszy. Wszystkim przypominam, że za jeszcze 3 tygodnie widzimy się na finale Pucharu Polski na Jeziorze Chrzypskim, albo Chrzypsko, nie mam pojęcia jak to się wymawia. Mam nadzieję, że będzie nas tam co najmniej tylu zawodników jak tutaj, jako minimum chyba. I powoli będziemy kończyli sezon. Reszta ogłoszeń co do końca sezonu już będzie niedługo, a propos naszego walnego, podsumowania Pucharu Polski i tym podobnych. I żeby nie przedłużać jeszcze raz, słuchajcie, na zakończenie za chwilę się rozjedziemy. Wielkie podziękowania dla wszystkich, którzy przyłożyli rękę do tej imprezy. Naprawdę bardzo dziękujemy. Mam nadzieję, że to w kolejnych latach także będziemy mieli okazję tu się spotkać. Dziękuję bardzo, słuchajcie, dziękujemy.
Jeszcze na koniec poproszę burmistrza, żeby zabrał głos i jednocześnie wszystkich zapraszam na poczęstunek i szerokiej drogi życzę. Dziękuję.
Szanowni Państwo, dziękuję za udzielenie głosu, za zaproszenie. Ja także dziękuję organizatorom za zorganizowanie tego wielkiego święta sportowego. Państwu gratuluję wyników. Myślę, że wszyscy jesteście zwycięzcami. Dziękuję za przyjazd do Sławy. Myślę, że w tym roku o jeden dzień organizatorzy się pomylili, jeżeli chodzi o wiatr, bo jutro będą dość duże wiatry w Sławie, także jakby jeszcze jutro były zawody, to byście się w następnym trzecim dniu na pewno dobrze pościgali. Ja ze swojej strony dziękuję za przyjazd.
Życzę szczęśliwej drogi do domu i pamiętajcie, sława na was czeka tutaj z otwartymi ramionami. W następnym roku liczę się z tym, że przyjedziecie w takiej ilości lub też większej. Serdecznie zapraszamy. Wszystkiego dobrego.